Może ja też tak zrobię, co?
Tak Austina Butlera zrób.
Fancy.
Słuchajcie, zauważyłem, zawsze zaczynam od słuchajcie, nie? Słuchajcie. <laughs> Panie Kido, piszcie w komentarzach, jak bardzo się pomyliłem. <laughs> Słuchajcie, zauważyłem dwie reakcje na zwiastun filmu Motocykliści. Jedna reakcja jest taka, że się podobało.
Hmm?
Druga reakcja jest taka, że się nie podobało.
Komu się podobało?
Są ludzie, którym się podobało. Maćkowi się podobało.
Mi się podobało.
Tobie się podobało?
I teraz jest tak. Zwiastun kłamie.
Zwiastun kłamie, tak.
Do pewnego stopnia. Bo film się zaczyna zupełnie nie jak zwiastun, ale w którymś momencie staje się filmem ze zwiastuna. I pytanie, który z tych filmów jest fajniejszy?
No ja wolę ten film nie ze zwiastuna.
A może oba są fajne? Bardzo to było skomplikowane, ale mam nadzieję, że sobie poradzicie z odpowiedzią na to pytanie, które w zasadzie nie padło.
Już?
Proszę.
<laughs> Dzięki.
Jedź.
<laughs> Wum, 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 wum.
Odpalaj motor.
Tak, więc ja wolę ten film nie ze zwiastuna zdecydowanie. To znaczy, to było dla mnie zaskoczenie, bo zwiastun mi się nie podobał. Był za bardzo melodramatyczny, jakiś taki, nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi z niego i jakby nie podobał mi się. Nagle się okazuje, że film nawet jest zabawny miejscami, właśnie, że zupełnie ktoś inny jest bohaterem, niż się wydaje, że ze zwiastunów. Też tak mi się skojarzyło, że Jeff Nichols próbuje stworzyć jakby taki obraz, złapać jakby czas i jakieś miejsce, i jakichś ludzi i trochę mi się to skojarzyło z Dazed and Confused na przykład. To znaczy, to nie jest w ogóle ten film i w ogóle nawet nie jest ten poziom filmu, ale tak, że jest jakby taki
Z piosenką Led Zeppelin?
bohater zbiorowy, tak.
Chodzi o film Richarda Linklatera, Uczniowska balanga, żeby nie było.
Dokładnie. Taki jest bohater zbiorowy i właściwie ci bohaterowie drugoplanowi moim zdaniem wypadli dużo ciekawiej i chce się siedzieć z tymi chłopakami w tych barach i na tych motorach po prostu. A potem film się rozjeżdża. <laughs> Żeby nie było.
To jest ciekawe, bo nie zgadzam się tak z żadną rzeczą, którą powiedziałaś. Z żadnym elementem i żadnym zdaniem, które padło.
Jej!
Nie chcesz siedzieć w barach z bohaterami?
Poza tym, że zwiastuny faktycznie zwodzą, chociaż no właśnie, są dwa zwiastuny. Ja widziałem ten drugi chyba, czyli ten taki bardziej dynamiczny, taki trochę sugerujący, że to będzie film, który bardzo lubi Martina Scorsese.
Mhm.
Mhm.
No i surprise, surprise, to nie jest film, który jest w ogóle jak historia Scorsese'ego o gangsterach, o jakimś wzroście i upadku, bo Nichols bardzo spokojnie buduje tą swoją historię i momentami aż być może za spokojnie, to znaczy za mało, trochę za mało tam się dzieje, ale to jakoś za bardzo mi nie przeszkadza, bo jakiś duży koncept całego tego filmu, czyli próba opowiedzenia o gangsterach i o ludziach, którzy żyją w świecie performowania swoich fascynacji z popkultury i rozgrywać to wszystko jeszcze w jakimś takim bardzo, bardzo smutnym i melancholijnym tonie, Dosyć mnie uwiodło, chociaż też oszukałem je zwiastuny.
No tak.
W tym sensie, że na Nowych Horyzontach postanowiłem przynieść piwo na salę i to było najsmutniejsze piwo, jakie piłem od dawna w kinie. Ale nie zgadzam się z tymi też z tym bohaterem zbiorowym, w tym sensie, że jasne, bohaterów jest całkiem dużo, ale jednak od początku najważniejszy jest ten trójkąt całego filmu, nie? Pomiędzy Jodie Comer, Austinem Butlerem, z którym ona jest w jakiejś relacji romantycznej, i Tomem Hardym, który jest czasem ojcem, czasem starszym bratem, czasem szefem Austina Butlera, w zależności od jakiegoś momentu w filmie.
Tak, tylko że ci bohaterowie są dosyć słabo zbudowani moim zdaniem. Tak jakby Jeff Nichols się nie mógł zdecydować, jakby którą chce z tych odpowieści opowiedzieć. Czy chce pokazać jakąś epokę, czy bardziej chce się skoncentrować na wygraniu tego trójkąta, tych relacji między tymi bohaterami. Bo moim zdaniem na przykład postać Jodie Comer, która jest świetnie zagrana, jakby ona jest jakby gwiazdą tego kradnie każdą scenę, moim zdaniem oczywiście. A to nie jest zbudowana do końca postać, to jest troszeczkę postać wydmuszkowa, ona nas ma wprowadzać w ten świat, prawda? Ale to jest osoba, która nie do końca wiesz, co ona chce tak na dobrą sprawę, oprócz tego, że chce być z Austinem Butlerem, ale no wiesz, kto by nie chciał, ale wszyscy chcą w tym filmie być.
Szczytny cel. Piszcie w komentarzach, kto by nie chciał.
<laughs>
Ja bym nie chciał w sumie.
Wszyscy, wydaje mi się, że wszyscy w tym filmie chcą.
Buuu.
Tak samo z Austin Butler, no jakby co on symbolizuje? On symbolizuje wolność. A poza tym jest kim? Jakby to nie są do końca zbudowane postacie i moim zdaniem to jest słabość tego filmu.
No ale Tomek jest zbudowany, co?
Tomek jest zbudowany, tak.
Tomek oprócz tego, że gra... Znaczy po pierwsze Tomek gra metaforę, tak? Tomek gra odchodzące lata 60., ale Tomek też gra fajną postać i to jest...
No tak.
Toma Hardy'ego
I gra też Marlona Brando, tak poza
Gra też
gra też
wszystkim.
No, Austin Butler gra Jamesa Deana, więc tak.
poniekąd Marlona Brando, tak? Mhm. Bo Tom Hardy miał jakiś taki słabszy moment kariery, że trochę mniej go widzimy, że on trochę więcej się zajmuje kickboxingiem, czy aikido, czy co on tam robi.
Venomem. Aha.
Maciek się śmieje. Fani aikido, piszcie w komentarzach, jak bardzo się pomyliłem. <laughs> I zaczął się kojarzyć z takimi rolami jak w Venomie, które są no, takie już na granicy autoparodii, a trochę tego, że weźmy Toma Hardy'ego, niech on zrobi co chce i po prostu skleimy z tego jakąś rolę. I to też jest taka rola, w której on balansuje na granicy bycia dziwaczno-śmiesznym, ale nie przekracza tej granicy. I z tych dziwaczno-śmieszności on buduje właśnie absolutnie fascynującą postać.
Postać. Tak, zgadzam się z tobą i wydaje mi się, że to jest też właśnie chyba o to chodziło, że on ma być taką właśnie troszeczkę taką parodią na granicy. To znaczy, że to jest dobry casting, jeżeli o to chodzi, bo on rzeczywiście wygląda jak taki discount Marlon Brando z The Wild One, tak? Tak się nazywa ten film. Zresztą ten film jest też bardzo, bardzo ciekawie ustawiony między właśnie dzikim, tak?
Dziki.
A Easy Rider, prawda? I to jest właśnie takie bardzo ciekawe też rozpięcie tak jak filmoznawcze.
No, dla mnie Tom Hardy wpada w autoparodię, ale to jest autoparodia całkowicie kontrolowana i zaskakująco dla tego filmu dająca znacznie więcej niż rola, powiedzmy, bardziej wysublimowana.
Mhm. Piszcie w komentarzach, czy autoparodia kontrolowana wciąż jest autoparodią. Discuss.
<laughs> W tym sensie, że Tom Hardy gra ojca rodziny, który wykonuje jakiś tam zawód kierowcy prawdopodobnie. To nie jest w ogóle ważne w tym filmie i nie zostaje nam pokazane ani przez moment. Bo dużo ważniejsze jest to, że zachwycony postacią Marlona Brando z Dzikiego zakłada motocyklowy klub i ta jego parodia wynika z tego, że on tak bardzo chce być tym Marlonem Brando. I w tym sensie w tej dziwaczności i w tej śmieszności jest jakiś z jednej strony głębszy dramat, a z drugiej strony zamierzone przez reżysera kontestowanie tych wzorców popkulturowych. To jest bardzo interesujące. No ale tak jak mówiłaś, to nie jest tylko Tom Hardy, to jest w ogóle leitmotiv całego tego klubu motocyklowego. Ludzi, którzy przyjmują pewną estetykę i potem dopiero zastanawiają się, co ta estetyka oznacza tak naprawdę.
Bo to już przed chwilą mieliśmy taką ciekawą dyskusję za kulisami, że to jest też film o takiej jakby degradacji bytu, że jest ten Marlon Brando na ekranie telewizora, którym chce być Tom Hardy i próbuje się nim stać, a potem jest to kolejne pokolenie młodych, którzy próbują się stać Tomem Hardym, ale każdy ten mit wypełnia jakby czym innym i czymś poniekąd gorszym w zasadzie, nie?
Tak. No
Bo Austin Butler, ja bym tylko postawił tezę, teraz będziecie się z nią zgadzać albo nie zgadzać, Austin Butler to jest ta postać, na której film się zaczyna rozjeżdżać, tak jakby.
tak naprawdę dramatycznie ten film siada właśnie w momencie, kiedy próbuje skleić ten cały trójkąt i próbuje właśnie tutaj zbudować. Jest ta walka o duszę, prawda, tego Austina Butlera, prawda. Wolałam to, żeby to była opowieść o chłopakach, którzy próbują znaleźć swoje miejsce w świecie i że są właśnie odrzuceni trochę przez ten świat i nagle znajdują siebie i znajdują jakąś wspólną pasję i że robią jakieś fajne rzeczy razem, bądź niefajne, no bo to nie wiem, czy picie i jeżdżenie na motorach jest fajne, ale
Jest całkiem fajne w sumie.
Chociaż ja też sobie myślę, to jest taki uniwersalny problem opowieści o przemijaniu, że one przestają być fajne, kiedy wjeżdża to przemijanie.
<laughs> ale no
Że fajnie się jest z bohaterami, kiedy jest im fajnie, a jak im jest niefajnie, to się trochę nam udziela.
tak, tak. Plus też mi się wydaje, że ten cały sposób, tak jak się ten film zaczyna, czyli ta narracja, prawda, tej Jodie Comer i jakby ta forma tego wywiadu, że oni, różni bohaterowie opowiadają różne historie i że to, ponieważ to się gubi w drugiej części filmu, to też jest na niekorzyść, ponieważ ta struktura była bardzo fajna, bo jakaś wprowadzała właśnie jakąś taką lekkość, wprowadzała to, że lubi się tych bohaterów, że jest się zainteresowanym, co się z nimi dzieje i jakby jakie są ich dalsze losy.
To zanika, tak. Mhm.
Ja właściwie lubię to zniknięcie Austina Butlera w tym filmie. To znaczy, W filmie, w którym...
No bo ty jako jedyny nie chciałbyś z nim być. Wszystko się zgadza.
Ale... <laughs> Tak, ale bo chodzi mi o to, że w filmie, w którym obserwujemy grupę mężczyzn, którzy są zachwyceni pewnymi kliszami z popkultury i ich życiorysy w ogóle nie mają z tym nic wspólnego, ale ubierają te kurtki, wsiadają na te motory i trochę performują to, że faktycznie są tymi bohaterami z filmów. Austin Butler jest jedynym bohaterem, który naprawdę nim jest, znaczy, który od samego początku ucieleśnia wszystkie te cechy i jakieś, powiedzmy, wartości moralne takiego bohatera, dlatego w momencie, w którym on znika, ta pustka, która z nami zostaje, to jest pustka absolutnie tak samo jak ta autoparodia zresztą, kontrolowana, tak myślę. No i to wpisuje się w jakiś szerszy trend twórczości Nicholsa, nie? Gdzie w Take Shelter on, powiedzmy, jakoś kontestował kino katastroficzne albo jakąś, powiedzmy, nawet biblijną opowieść. W Midnight Special kontestował science fiction, w Loving kontestował kino napięć rasowych. On bardzo lubi wchodzić w takie klasyczne amerykańskie gatunki, czy w ogóle w opowieści o Ameryce i wywracać je od środka, okazywać trochę z innej strony.
Prawda.
I oczywiście można to lubić, można tego nie lubić, ale wydaje mi się, że Jeff Nichols jest takim reżyserem jednak trochę pominiętym przez szeroką widownię i być może trochę niesłusznie, bo robi kino bardzo osobne od głównego nurtu i takie, w którym fajnie jest sobie pogrzebać po seansie i tak pomyśleć jakby, co stało w ogóle za takim, a nie innym ujęciem sprawy.
Oceniamy.
Dla mnie 7. 7 z serduszkiem nawet.
Ja też dla mnie 7. No.
6.
Ha.
Pytanie do was. Czy zajechaliście daleko z tym filmem? I tyle. Maciek Satora, Julia Taczanowska, Jakub Popielecki. To było Mówi się.